Witam Was w tym odcinku w mojej kolekcje. Y, Dzisiaj zajmiemy się kolekcją y, Champions League dwa tysiące dwanaście trzynaście Update Edition. Y, To zaczynamy. Y, Tutaj doszły do tego jeszcze loga. Nie mam loga Arsenalu, ale mam za to cały komplet zawodników, choćby Mannone, Jenkinson czy Ra- Wilshere. Tutaj logo Barcelony mam, Pinto jest, Montoya, Bartra, Thiago, ale nie mam Game Changera Messiego, który te, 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 jako i karty Game Changer też tutaj doszły, ale za to mam legendę Henrika Larssona. F C Bayern, tutaj nie mam też loga. Borussia Dortmund mam całą, bo mam i Game Changera lewego, i logo. Celtic Glasgow, tu nie mam, e, a nie, mam cały, mam cały Celtic. Tu nie mam loga Galatasaray i, i nie mam Game Changera, y, Game Changera Vidala. Tutaj kiedyś sobie zapisywałem, że to był mój pierwszy, to była moja pierwsza karta Fans Favorite, pierwsza karta zdobyta w saszetkach, a to było kiedyś, to było przecież, yy, no, chociaż nie, no to rok, rok temu było. Półtora, półtora roku temu może. Ale trochę się zmieniłem już. Jestem starszy. Malaga, nie mam tutaj Game Changera Isco, ale mam za to całą Manchester United z Robinem van Persiem Game Changerem. Tutaj e, Mar-, e, A C Milan z Mario Yepesem choćby, mm, doświadczonym zawodnikiem. Tutaj nie mam e, Game Changera El Shaarawy'ego. F C Porto mam całe, P S G również i Real Madryt również. Mm, F C Schalke Gelsenkirchen bez loga, tak samo jak Szachtar i Walencja. I ostatnią kartą podstawową była checklista, tych kart było sto dwadzieścia pięć. I pokażę, i jeszcze dodatkowo pokażę wam limitki. Wilshere, Messi, Enea, Wanyama, Samaras, Sneijder, Isco, El Shaarawy, Beckham, Lucas i Ronaldo. Brakuje mi, wiem, że brakuje mi, yy, brakuje mi na pewno Isco. Nie Isco, tylko Pogby, który nie był w ogóle dostępny w Polsce, i Ikera Casillasa. A tutaj zobaczcie, ile jest jeszcze wolnego miejsca. Tu jest chyba trzynaście stron, czternaście, no. Tutaj zmieści się spokojnie jakaś jeszcze jedna taka większa kolekcja, taka na sto, ze dwieście kart. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam Was, cześć!